yeah Zachwycam się, gdy patrzę na Ciebie, w Twoją twarz. Zachwycam się i myślę, że warto jest za Ciebie umrzeć. To ja ukochałem Cię od wieków, właśnie tak. Do szaleństwa i bez granic, to ja, Twój Bóg i Pan, mówię Ci dziś, kocham Cię. Każdy dzień chcę zaczynać razem z Tobą, może nie. Jesteś najważniejszą osobą, jeśli chcesz, zbawiaj ze mną świat. Każdy dzień chcę zaczynać razem z tobą, może wiesz. Jesteś najważniejszą osobą, jeśli chcesz, zbawiaj ze mną świat. To ja ukochałem cię od wieków właśnie tak, do szaleństwa i bez granic to ja, twój Bóg i Pan, mówię ci dziś. Ko Dzieja moja, dzisiaj chcę tobie oddać, to co słabe jest, bo upam tobie Jezu. Pokażu ci. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani, na koronce do Miłosierdzia Bożego na żywo. Przy, witam wszystkie osoby, które pragną się z nami modlić. I zapraszam Was do tego, abyście pisali swoje intencje w komentarzach. Nasz zespół modlitewny będzie się modlił w każdej Waszej intencji. Chciałbym zaprosić Was również do tego, abyście koniecznie udostępnili tę transmisję. I polubili ją, w ten sposób będziemy mogli docierać do większej ilości osób. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu Chryste, w tą godzinę miłosierdzia stajemy pod Twoim krzyżem. Na Golgocie, tutaj, gdzie oddałeś za nas swoje życie, tutaj, gdzie na krzyżu oddałeś ostatnie tchnienie. Panie Jezu, jak wielkie jest Twoje miłosierdzie. Panie, przychodzę do Ciebie, prosząc o przebaczenie. Panie Jezu, Ty znasz moje upadki, Ty znasz moje grzechy, Ty znasz moje słabości. Pozwól mi, Panie, zanurzyć się w Twoim miłosierdziu, tak bym mógł iść Twoją drogą. Wylej swoje miłosierdzie na moją duszę. Wylej swoje miłosierdzie na dusze naszych bliskich i naszej rodziny koronki do miłosierdzia Bożego na żywo niech Twoja krew obmyje nas, niech Twoja miłość dotknie nas. Do zasług Twojej bolesnej męki prosimy we wszystkich intencjach naszego serca oraz we wszystkich intencjach napisanych w komentarzach do tych transmisji. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź Królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego który się począł z Ducha Świętego. Narodził się z Maryi Panny, męcząc pod pońskim piłatem krzyżowa, numer i pogrzebion. Stąpił do piekieł, trzeciego dnia stał, stąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego. Stanu przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzą w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych chowcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego Bolesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego Bolesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego Bolesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego Bolesnej Męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodę, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Święta Siostro Faustyno, módl się za nami. Błogosławione Michale Sopoćko, módl się za nami. Wszyscy święci, święte Boże, módlcie się za nami. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać, kochani, za wspólną modlitwę. Zapraszam Was już jutro na koronkę do Miłosierdzia Bożego na żywo. Bądźcie koniecznie z nami i niech Was Pan Bóg błogosławi. Szczęść Boże.